Witaj. Witam wszystkich. Dziękuję Wam za, za wszystkie komentarze, za nowe subskrypcje, <laughs> za to, za to, że mnie słuchacie. Słuchajcie, gdzieś tam, gdzieś tam w komentarzach padło pytanie o język światła. Jak się go można nauczyć? Więc ja opowiem kilka słów o języku światła, czym on dla mnie jest tak naprawdę, jak we mnie się aktywował. A dla mnie język światła jest językiem wibracji. To, to jest język wibracji, który um, pomija strefę logicznego myślenia i dociera w sferę czucia. Um, jest w stanie bardzo szybko otworzyć przestrzeń serca i poprowadzić przestrzenie, które blokuje nam umysł logiczny, tak zwany mental, um, w doświadczeniu. Tych, powiedzmy, dialektów języka światła jest bardzo wiele. I ja też odkryłam, że to się we mnie zadziało, tak, że on się pojawił, ten język wibracyjny. Um, w trakcie, w trakcie sesji, kiedy zaczynał otwierać się mój głos, kiedy zaczynałam śpiewać dla ludzi w trakcie sesji, momentami przychodziły mi takie impulsy, żeby po prostu otworzyć gardło i puścić, niech się dzieje, po prostu niech wychodzi to, co płynie ze mnie, takie, jaki jest kanał przepływu energii dla osoby, w dźwięku, wibracji mojego głosu. I tak, i tak naprawdę się zaczęło i były to różne dźwięki przy, przy takich uwalnianiu gęstszych energii, typu ból, smutek, cierpienie. Wychodziły ze mnie dźwięki bardzo smutne, takie jakby wyjące z bólu wręcz. I to powodowało, kiedy ze mnie te dźwięki płynęły, to uruchamiało w, osob- w danej osobie, która tego potrzebowała w tym momencie, taki impuls, że ta wibracja docierała do tego bólu, który był zgromadzony w ciele i osoba była w stanie go wyrazić sama z siebie, tak? Uruchamiało to płacz i, mm, I to, że ta osoba mogła wyrazić te emocje w mojej obecności. Podobnie rzecz ma się tak z energią gniewu, złości. Tutaj te wibracje, no właśnie tego typu, typu są tak właśnie ostre, mocne, niskie w tonie. Z kolei kiedy, kiedy w otoczeniu jakiejś osoby są jakieś wibracje, byty niskowibracyjne, to też ten język światła, który odsyła daną, daną istotę, jest taki mocny, stanowczy i też nisko wibrujący jak z podziemia. Kiedy sprowadzam wyższe wibracje, kiedy łączę się z energią kosmosu, z energiami krystalicznymi, te wibracje są wysokie, bardzo wysokie częstotliwości, wysokie tony. Czasami są to konkretne przekazy, konkretne przekazy wibracji i mam świadomość w swoim umyśle, co przekazuję, tak, że przekazuję energię miłości, znaczy przekazuję, może jest to źle powiedziane, bo jest to bardziej aktywacja, tak, ponieważ te dźwięki, one dotykają tych części w danej osobie, które ona w sobie już ma. Czyli tak naprawdę dźwięk wchodzi w ciało wibracją, dotyka mm, tego miejsca w osobie, gdzie te wibracje są i czasem sprowadzamy, y, dana osoba potrzebuje sprowadzić, tak, poczuć więcej miłości w swoim ciele, czasem a czysty umysł, czasem, y, czyli taką przestrzeń pustki wewnętrznej i wewnętrznego spokoju. A czasami, czasami są to wibracje, które sprowadzają pamięć domu, tak, pamięć rodziny galaktycznej. Jest naprawdę przeróżnie z tym językiem. W każdym razie u mnie pracuje to tak, że mam intencję. Jeżeli pracuję z kimś, albo pracuję z grupą, albo robię medytację, to mam jasne intencje, po co to robię, jaka jest intencja danej pracy. Kiedy wysyłam tą intencję, przychodzą określone dźwięki, które albo uwalniają to, co blokuje poczucie, powiedzmy, czystej miłości w tobie, a albo tę energię sprowadza do ciebie, sprowadza, znowu się, się złapałam, to źle powiedziałam, uruchamia w tobie to czucie, ten potencjał czucia tej wibracji i się od wewnątrz samoistnie przepełniasz daną wibracją.
No tak to u mnie działa i, i wiem, że to aktywuje się spontanicznie u ludzi. Um, czy tego można się nauczyć, czy ktoś tego szkoli? Ja nie wiem, pewnie są osoby, które sobie wymyśliły, że będą tego uczyć. Ja uważam, że jest to bardzo spontaniczne i dla mnie osobiście też wchodzenie w ten język wibracyjny czy język światła było takim wejściem poza strefę mojego mentala, tak? Bo, bo kiedy pierwszy raz pozwalasz, żeby te, te dźwięki wypływały z ciebie, one po prostu nie mają sensu. Umysł zaczyna je oceniać. A co ty w ogóle robisz, wiesz, za głupoty? <laughs> Co to ma być, jak to brzmi i tak dalej, i tak dalej. Pojawia się sterta różnych historii w głowie, często też i takich blokad, że o, o nie, a po co mi to, nie? A, a może ja w ogóle mówię jakieś dziwne i niefajne rzeczy, także mm, dla mnie to było przeskoczenie na inny poziom, na poziom takiego też pełnego zaufania w siebie, w sobie, w połączenie, które mam sama ze sobą, przepływ. Więc to się uruchamia samoistnie. Jeśli masz intencję nauczyć się języka światła, daj sobie intencję, że chcesz zacząć mówić językiem wibracyjnym, że chcesz zacząć używać go w swojej osobistej przestrzeni. To się zacznie w tobie aktywować. Przyjdzie impuls, o, chcę to zrobić teraz i nagle będą chciały wyjść z ciebie jakieś dźwięki. No i pytanie, czy pozwolisz na to, czy twój umysł na to pozwoli, czy nie. Im częściej sobie będziesz pozwalać na ten przepływ, też bez oceny tego, jakie te dźwięki są, a tym łatwiej będzie y, pracować z tym. A można pracować y, dla samego siebie, tak? Ja często y, śpiewam tym językiem wibracyjnym dla samej siebie, żeby zharmonizować swoje, swoje ciało, swoją, swoją energię. Kiedy czuję gdzieś napięcie, to śpiewam, skupiam się nie na tym, jak brzmi ten dźwięk, tylko na to, gdzie go czuję, gdzie czuję wibrację tego dźwięku w ciele e, i co się zmienia, kiedy go wibruję. A inna kwestia też jest taka, że są e, tak różne osoby i myślę, że nie, nie każdy język światła, tak, czy dana wibracja, którą, przez którą, którą prezentuje dana osoba, będzie nam odpowiadała, także mm, kiedyś oglądałam jakiś wywiad Toda Mediny i I tam była dziewczyna, która posługiwała się właśnie językiem światła i robiła jakąś aktywację. No zupełnie ze mną nie zarezonowała wibracja tego, co robiła. Więc zawsze, jeśli w cokolwiek wchodzimy, no to pytajmy siebie, co czujemy w ciele, czy, czy nam to służy, czy nam to nie służy. I to jest najważniejsze, tak, żeby podążać za swoim wewnętrznym odczuwaniem zawsze. Po prostu zawsze. No to tyle na temat języka światła. Dla tych, którzy mają ochotę eksplorować. To życzę Wam, kochani, udanych podróży odwagi do zabawy swoim głosem i dźwiękami. Przytulam.